Hieronim Dekutowski, pseudonim Zapora. Urodzony w 1918 roku w Tarnobrzegu, syn skromnego urzędnika. Gdy we wrześniu 1939 roku Polska stanęła do walki, on, zaledwie 20-letni chłopak, ruszył bronić ojczyzny. Walczył w kampanii wrześniowej, a po klęsce przedostał się przez Węgry do Francji, gdzie dołączył do polskich oddziałów. Po kapitulacji Francji trafił do Anglii i tam został żołnierzem pierwszej samodzielnej brygady spadochronowej. W 1942 roku zgłosił się na ochotnika do elitarnej grupy cichociemnych, ochotników do zrzutu do okupowanej Polski. Przeszedł ciężkie szkolenie dywersyjne, a w nocy z 16 na 17 września został zrzucony w okolice Wyszkowa.
Od razu trafił w wir walki. Na Lubelszczyźnie organizował oddziały Armii Krajowej. Przeprowadzał akcje sabotażowe, rozbijał posterunki niemieckie. W akcji Burza dowodził czwartą kompanią 9. Pułku Piechoty AK. Jego odwaga i zdolności dowódcze szybko uczyniły go jednym z najskuteczniejszych partyzantów regionu. Ale prawdziwy dramat rozpoczął się po 1944 roku. Sowieci wkroczyli do Polski, a w ślad za nimi przyszła nowa władza. UB, NKWD, komunistyczna milicja. Dla Zapory to nie było wyzwolenie, lecz kolejna okupacja. Zamiast złożyć broń, podjął walkę z nowym aparatem terroru.
Na Lubelszczyźnie stworzył świetnie zorganizowany oddział zbrojny, który liczył nawet kilkuset ludzi. Jego partyzanci przeprowadzali spektakularne akcje. W 1945 roku w Kraśniku rozbili więzienie UB, uwalniając kilkudziesięciu więźniów politycznych. W 1946 roku w Rozkopaczewie stoczyli bitwę z oddziałem Korpusu Bezpieczeństwa Wewnętrznego, zabijając kilkudziesięciu żołnierzy komunistycznych. Wielokrotnie atakowali konwoje i posterunki, likwidowali funkcjonariuszy UB i sowieckich doradców. Zapora nie był tylko żołnierzem, był legendą. Jego ludzie mówili o nim, że był wymagający, ale sprawiedliwy. Nie tolerował grabieży ani bandytyzmu. Walczył twardo, ale z zasadami, za co cieszył się szacunkiem zarówno podkomendnych, jak i miejscowej ludności.
Dla komunistów był jednak wrogiem numer jeden. Aparat bezpieczeństwa urządzał obławy, wykorzystywał prowokacje i agentów. W 1947 roku po amnestii wielu żołnierzy podziemia składało broń. Zapora próbował zorganizować przerzut swoich ludzi na zachód, by kontynuować walkę o sprawę Polski. To wtedy został zdradzony. Aresztowano go we wrześniu 1947 roku.
W katowniach UB na Rakowieckiej przeszedł straszne śledztwo. Bity, torturowany, zmuszany do składania fałszywych zeznań. Mimo to zachował godność. W pokazowym procesie w listopadzie 1948 roku zapadł wyrok. Kara śmierci dla Zapory i sześciu jego towarzyszy broni. W celi więziennej napisał gryps. Jego testament. Pisał: Umieram za Polskę, którą tak bardzo kochałem. Pragnę, aby to, co po mnie zostanie, było w ojczyźnie wykorzystane.
7 marca 1949 roku w więzieniu mokotowskim w Warszawie Hieronim Dekutowski Zapora został zamordowany strzałem w tył głowy. Razem z nim sześciu żołnierzy. Zapora nie chciałby ich opuszczać nawet w chwili śmierci. Zostali pochowani w bezimiennych dołach, tak jak setki innych ofiar komunistycznego terroru. Przez dziesięciolecia jego imię miało być wymazane z pamięci. Dopiero po 1989 roku zaczęto o nim mówić. W 1994 roku sąd unieważnił wyrok wydany przez komunistów, a dziś Zapora powraca jako symbol niezłomności. Człowiek, który nie zgodził się na kompromis z kłamstwem, choć wiedział, że przypłaci to życiem. Historia Zapory jest dramatem całego pokolenia. Pokolenia, które zamiast żyć w wolnej Polsce, musiało ginąć w katowniach UB. Ale jest też świadectwem odwagi, bo są tacy, którzy nigdy nie poddają się nawet wtedy, gdy świat wokół wmawia im, że walka jest przegrana.